Nareszcie lato w Norwegii. trzydzieści stopni jutro. Wybraliśmy się dzisiaj na Kjerag. Mamy bardzo ładną pogodę, bo mamy w Norwegii tutaj na zachodzie teraz trzydzieści stopni było na kempingu. Ale postanowiliśmy, że dzisiaj się wybierzemy na, właśnie na Kjerag, ponieważ tak jakoś się złożyło, że jeszcze nie byliśmy tutaj w tym miejscu i z, jest dosyć ładna pogoda tutaj również na, w górach, więc właśnie jedziemy zobaczyć, jak to wygląda. Ta droga prowadzi na Lysebotn. To jest takie miasteczko tutaj na końcu fiordu. Lysefjord chyba też się nazywa.
Lysefjorden.
Lysefjorden, dokładnie. I może później jeszcze zjedziemy, może tam jeszcze później zjedziemy w dół i zobaczymy właśnie to miasteczko. Także, także mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze. Chociaż trochę tutaj się trochę chmury kłębią. Na kempingu było w zasadzie niebo bezchmurne, a tutaj troszeczkę jednak się tych chmur nawarstwiło i takie dosyć takie te ciemne chmury, ale myślę, że będzie ok. Bardzo malownicza droga. Wąska, ale bardzo, bardzo malownicza. Ta droga jest zamknięta w zimie. Już nie pamiętam w jakim okresie. Nie wiem czasem, czy nie od października już do końca chyba kwietnia, ponieważ ta droga jest zasypana śniegiem. Jej nie odśnieżają. Po pierwsze, ona jest za wąska i tutaj po prostu w zimie podejrzewam, że byłby trochę problem, żeby tą drogę odśnieżyć. A po drugie, no jest trochę niebezpiecznie, no bo tutaj są po prostu barierki, to są po prostu przepaście. A tutaj na przykład mamy taką dosyć e, takie urwisko. Teraz powoli zjeżdżamy w dół. E, tam w dole widać trasę. Te góry nie są takie e, szpiczaste, tylko one są takie jakby pozaokrąglane, nie? Takie... No, znaczy dużo jest takich gór w Norwegii. Większość w zasadzie jest takich gór w Norwegii, tylko te takie są specyficzne. Tamte bliżej, bliżej Stavanger są takie bardziej, no takie bardziej poobrywane. To są takie jakby te ułożone tak z takich kamieni, nie?
Mhm. Takie pozaokrąglane.
Pozaokrąglane, dokładnie. A tutaj sobie kamperka postawił, o, i sobie po prostu się relaksuje. Full relax. No fantastycznie, powiem wam, że tu jest po prostu czad.
Chyba tą samą drogą będziemy wracać, tak mi się wydaje. To chyba nie ma, chyba, chyba że to przez, pojedziemy przez ten Lysefjordem tam drugą stroną. Muszę zobaczyć, jak tamta droga wygląda. O, jak fajnie, ale przepaść. Ale przepaść na dole. Oj, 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 oj. Ale fajnie. No i jest, chyba tu jest wyjście, chyba ten Kjerag. Stąd się chyba wychodzi, tak mi się wydaje. Ale fantastycznie.
No, widok nieziemski.
No, widok naprawdę kapitalny. Zakręty też kapitalne. Dojechaliśmy na parking, tutaj pod Kjerag. Trochę byliśmy zaskoczeni, ponieważ mówili nam, że kosztuje parking dwieście koron, a to się okazało, że kosztuje dwieście pięćdziesiąt, trzysta. No ale wiadoma sprawa, że z sezonu na sezon jest coraz droższy, wszystko jest droższe. Także i tutaj też jest, ceny idą w górę. Dobra, przed nami pięć kilometrów w górę. Jedziemy tam trzy godziny w górę i trzy godziny w dół, tak pokazuje. Więc zobaczymy, jak to faktycznie wyjdzie. Duży wiatr jest, strasznie duży wiatr. Pierwsze podejście. Dosyć strome, nie powiem. A tutaj przepiękny widok. I schronisko na dole. Pierwsze podejście po delikatnych łańcuchach w górę.
Idziemy cały czas w górę. Troszeczkę wieje wiatr, ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że są fantastyczne widoki. Pogodę mamy super, nie jest za gorąco. Jest chyba z dwadzieścia trzy stopnie. I ten wiatr po prostu taki jest kojący. Także jest naprawdę bardzo przyjemnie. Na początku było trochę takie dosyć most ostre podejście, ale teraz jest dużo, dużo lepiej. Chyba będą już takie dwa ostrzejsze podejścia. W każdym bądź razie na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Literka T na murku, znaczy na murku mówię, na skale, na tej czy na tej, oznacza tur, czyli po norwesku wycieczka. Tak się w Norwegii oznacza szlaki. Tutaj mamy informację, że jest zakaz puszczania dronów w tym miejscu. Powiem Wam, nie wiem dlaczego, no ale w każdym bądź razie nie ma takiej możliwości, żeby tutaj sobie po prostu puścić drona i podziwiać później widoki, nagrane widoki właśnie z drona. My idziemy, my idziemy w tym kierunku, tą właśnie drogą. Teraz schodzimy, teraz będziemy schodzili w dół. Tędy o, a później po prostu będziemy szli tutaj w górę. Zeszliśmy tutaj do takiej dolinki. Tutaj tak jakby troszeczkę wiatr ustał, ale przed nami teraz jest duża góra. Musimy iść w górę. Więc powoli będziemy się tam, będziemy tam powoli wchodzić.
Dotarliśmy do pierwszego miejsca. To jest takie małe schronisko. W zasadzie to nie jest schronisko, to jest taki po prostu punkt pomocy medycznej. Jesteśmy osiemset siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Także jeszcze troszeczkę przed nami. Teraz schodzimy trochę w dół. Nie wiem już dokładnie, czy przeszliśmy dwa kilometry. Wydaje mi się, że dwa kilometry przeszliśmy. Zostało nam jeszcze dwa i pół kilometra. Teraz będziemy schodzić w dół troszeczkę, a później znowu pójdziemy po w górę. Ogólnie mamy wejść tam pod tamtą górę.
O kurczę.
O, tam o wchodzimy. O, tam o.
To jest drugie takie podejście. I jeszcze będzie jedno takie jeszcze.
To jest chyba już to trzecie. Dzisiaj tutaj strasznie wieje. Trudno jest cokolwiek komentować, ponieważ po prostu jest tak silny wiatr, że to wszystko zagłusza. W każdym bądź razie idziemy cały czas, w zasadzie można powiedzieć po takim bardziej płaskim. Takie te większe przewyższenia już chyba zaliczyliśmy. Wydaje mi się, że to już jest chyba koniec tych przewyższeń, że to będzie tylko po prostu już takie podejście bardzo, bardzo no dosyć delikatne, bez jakichś tam większych wzniesień. Ale powiem wam szczerze, że oprócz tego wiatru pogoda jest super.
A tutaj proszę zobaczyć, panowie na rowerkach. Można? Można. Proszę bardzo. Na rowerkach też można się wjeżdżać. Przechodzimy teraz przez taki korytarz skalny.
To
To doszliśmy, że tak powiem, do celu. Czyli nasz cel został osiągnięty. Hip, hip, hurra! Idziemy jeszcze troszkę. Musimy tu w dół zejść, ale już niedaleko. Ogólnie jest czad. Ogólnie jest czad.